Może warto wiedzieć, że mniej więcej tak jak jesteśmy w takim interwale 35 lat, to pierwszy taki rodzaj wspólnego spotkania to był 96 rok. Tutaj zresztą w Warszawie, bo one się tutaj działy. I ten rytuał polegający na tym, że od czasu do czasu te wszystkie organizacje próbują się zobaczyć w jednym miejscu, pobyć ze sobą, był bardzo ważny. Widziałem tutaj przedstawicieli, przyjaciół zresztą z Rumunii, z Węgier i tak dalej. To była jeszcze taka faza, kiedy myśmy od siebie bardzo dużo podpatrywali, więc mój kolega z Rumunii powiedział, my 10 lat nie zrobiliśmy takiego spotkania, ale na początku lat 90. oni w dużej mierze odtwarzali te nasze, nazwijmy to, rytuały, więc bardzo im życzę, żeby mogli do nich wrócić i na Węgrzech, i w Rumunii. Może warto powiedzieć, że 7 lat temu, pamiętam, bo nawet sprawdziłem, o czym ja gadałem, bo czasami zdarza mi się na ten sam temat i pamiętam, że wtedy jakoś wypowiadałem się na temat tego, że nie pasuje mi hasło, które wtedy było dość popularne, że chcemy Budapesztu w Warszawie. I że wtedy już tak antycypowałem, że może tak. No teraz bym sobie życzył dokładnie odwrotnie, żeby to się zdarzyło i myślę, że my naprawdę, tak mówiąc dość górnolotnie, bo to jest tylko epizod, ale my jesteśmy teraz jakimś, no, kimś, czymś, co daje nadzieję. I nie powinniśmy przegapić tego momentu. Wiem, że jesteśmy zmęczeni, różne rzeczy i tak dalej, ale jak utracimy ten moment i tą inicjatywę, to będzie trudno. Więc z zaokrągłych słów mógłbym powiedzieć, że to dotyczy też nowego rządu i tego, że na pewno część zmiany politycznej w kraju to jest wynik pracy organizacji wielu rozproszonych, no ale też za tym idzie jakiś rodzaj, wydawało się, zobowiązania ze strony rządzących do tego, żeby różne ich marzenia i postulaty, z którymi tak długo zwlekali, żeby one się pojawiły. No i myślę, że to tak naprawdę się zaczyna dopiero teraz, to naprawdę rozmowa, czy coś z tego jest realne i na jakich zasadach. A teraz może być każde inne dowolne pytanie, bo to ja mam taką no, wiekową perspektywę na to, że to się tak dzieje, pewnie się będzie działo. No nie mogę komentować, to był jakiś panel, znaczy jakiś, bo dość ważny był i chyba nie tylko pomysłowy, ale taki na swoim miejscu. Było to, że zaczęliśmy od wartości i że właśnie to te czasy i teraz, i te, które są za nami, to są czasy, w których wartości są czymś więcej niż właśnie przycisk na biurku albo magnes na lodówce. I że to było ważne, że ludzie, i to tak otwarcie i wprawdzie, no mówili o tym, które były ważne, w których daliśmy radę, w których być może zawiedliśmy, których brakuje na te czasy, bo te czasy bardzo się zmieniły. I no ja nawet sugerowałem to, że gdyby ludzi zapytać na ulicy, jest gorąco, ale chodzą ciągle tu po ulicy, to pewnie by powiedzieli różne rzeczy, na przykład, że bezpieczeństwo jest dla nich ważne, pokój społeczny jest dla nich ważny, że chcieli, no boją się, tak jak my wszyscy, tego świata. My wtedy tak żeśmy nie myśleli. No i myślę, że dobrą puentą było też to, że dla właściwie wielopokoleniowo tam wybrzmiało to polskie magiczne słowo solidarność, tylko że my już jesteśmy po tylu latach troszkę mądrzejsi, żeby wiedzieć, na czym to tak naprawdę polega. I to było dość budujące, że ludzie mówili o solidarności jako rozumianej w taki też sposób, że no właśnie, że nie zostawiamy za sobą tych, którzy najbardziej potrzebują. Strasznie trudno wyrwać się z patosu, ale trochę to o tym jest. I myślę, że to był też czas, że organizacje, ja też miałem takie zadanie, miłe zadanie, żeby powiedzieć, że możemy być z siebie dumni. To znaczy naprawdę coś się udało zrobić przez te lata. Nie tylko w tej części, nazwijmy to politycznej, bo pewnie to, co dla jednych jest powodem dla radości, dla innych jest powodem do lamentu, już nie chcę w to wchodzić. I też musimy skleić ten sektor, bo on był jednak przedmiotem takiego systematycznego działania na podział i dużośmy się dowiedzieli. No, na przykład to, co jest pocieszające, że no właśnie nie da się po prostu rzucając pieniędzmi, dostarczając sterydów, willi, no różnych takich rzeczy i zachęcając organizacje albo różne inicjatywy do czysto oportunistycznych reakcji, w ogóle powstawania z tego powodu, bo jest coś w bufecie, że tego się nie udało zrobić. No, więc teraz pewnie musimy też sobie pogadać, jak myśmy przez to przeszli jako środowisko i pewnie są tacy, którym to było obojętne i są tacy, dla których to było ważne i są tacy, którzy źle robili po prostu i też musimy znaleźć na to. No tak, ale przesłanie było fajne, to znaczy, że ten sektor, jeśli istnieje w Polsce jakaś nadzieja na to, żeby jednak porozumiewywać się, to środowisko dało dużo dowodów na to, że to w ogóle jest możliwe, chociaż bardzo trudno i też ludzie bardzo otwarcie o tym mówili.